Ile kosztuje najtańszy, a ile najdroższy Mercedes G L S? Sprawdźmy. Więc wybieramy w konfiguratorze Mercedesa G L S i tak prezentuje się najbardziej podstawowa wersja tego oto samochodu. Oznaczenie to G L S trzysta pięćdziesiąt D four matic. Oznacza to, że pod maską mamy sześciocylindrowego diesla z miękką hybrydą, pojemność trzy litry, a moc trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne i sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Prędkość maksymalna dwieście trzydzieści osiem na godzinę, przyspieszenie od zera do stu sześć i siedem dziesiątych sekundy. Napęd oczywiście na cztery koła. Masa samochodu dwa tysiące sześćset trzydzieści kilogramów. Tak prezentuje się w środku. A cena za taką totalną podstawę to pięćset dziewięć tysięcy siedemset złotych. A żeby skonfigurować najdroższego G L S-a, wybieramy oczywiście zakładkę Maybach i tutaj wybieramy Mercedes Maybach G L S, którego cena już na początek zaczyna się od prawie miliona złotych, ale dorzućmy parę dodatków. Night Series dla Mercedes Maybach za sto czterdzieści trzy tysiące złotych, pakiet skórzany Manufaktur Exclusive, pakiet First Class za sto sześć tysięcy złotych, pakiet wyposażenia A M G Ultimate. I teraz przechodzimy do czegoś absurdalnego, czyli koloru, który kosztuje sto tysięcy złotych. To jest jakiś absurd. W tej cenie możecie mieć nowego Golfa, a tutaj mamy sam kolor, yy, czerwień obsydianu i czerwień rubelitu. Prezentuje się w następujący sposób. Obręcze kół za trzydzieści pięć tysięcy złotych, dwadzieścia trzy cale. Wybieramy hak holowniczy i asystent manewrowania z przyczepą. Teraz tapicerka za kolejną absurdalną kwotę, jaką jest siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset jedenaście złotych za taką białą tapicerkę. Energizing Air Control, ogrzewanie postojowe, Offroad Track, wideorejestrator, śruby zabezpieczające do felg, no taka cena felg to dorzucimy te trzysta siedemnaście złotych. I tak właśnie prezentuje się najdroższy Mercedes G L S, w tym przypadku Maybach G L S sześćset. Pod maską V osiem czterolitrowe, oczywiście miękka hybryda o mocy pięciuset siedemdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych i siedmiuset siedemdziesięciu niutonometrów. Przyspieszenie cztery i dziewięć sekundy, a prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt na godzinę. I napęd oczywiście na wszystkie koła. Masa troszeczkę się zwiększyła, bo dwa tysiące osiemset dwadzieścia pięć kilogramów. Środek prezentuje się w następujący sposób. Cały biały.